Vamos. Uno, dos, tres.
Po meczu z Alcoyano. Mecz z Alcoyano odbył się dwa dni temu, a drużyna zaprezentowała się po prostu słabo. Nudna i bardzo przewidywalna gra, zazwyczaj laga na Mariano i czekanie, jak zrypie akcję mocno okaleczyła oczy. Nie doczekaliśmy się wejścia Petera Federico, który cały mecz siedział na ławce. Ancelotti po meczu. Nie mieliśmy szansy na grę po ziemi, stąd nasze problemy. Bramki dla Real Madryt zdobywali Eder Militao, Marco Asensio i Isco. Andriy Łunin rozegrał pierwszy oficjalny mecz w barwach Realu Madryt. Łunin zaprezentował się bardzo dobrze, utwierdzając wszystkich w tym, że Real ma na ławce świetnego i młodego bramkarza. Co do incydentów w meczu z Alcoyano miała miejsce jeszcze sytuacja, która uchwyciła kamera. Dani Ceballos był gotowy na wejście na boisko po długiej przerwie, ale sytuacja na boisku zmusiła Carlo do wstrzymania zmiany. Dlatego Ceballos mocno się zagotował. Oczywiście nie ma to wpływu na relacje z trenerem, które są po prostu bardzo dobre. W meczu miał miejsce incydent, kiedy wioskowi kibice Alcoyano zaczęli robić sobie żarty z Edena Hazarda, który w tym akurat meczu bardzo chciał grać w piłkę. Niestety z Mariano z przodu miał bardzo utrudnioną sytuację. Mimo wszystko Eden odpowiedział asystą. Wiadomości transferowe i ploty. W meczu z Walencją, który odbędzie się już w sobotę, zabraknie Jowicza, COVID, Mariano, który doznał urazu w meczu z Alcoyano i Carvajala, który kolejny raz jest kontuzjowany. Nie wiem, ile jeszcze cierpliwości będzie miał Floro do kontuzji Daniego. Czas prowadzić wartościowego zmiennika. Do treningów wrócił Mendy i Vinicius, a także Modric. Mała reklama. Zapraszam Was serdecznie na naszego Discorda, rozmawiamy, dyskutujemy i trzymamy kontakt. Polecam także wpaść na Discorda zaprzyjaźnionego, który jest prowadzony w znakomity sposób. Vinicius Junior został najwartościowszym zawodnikiem na świecie. To ogromne wyróżnienie dla Viniego. Mam tylko nadzieję, że nie wpłynie to na jego grę. Mimo wszystko przelicznik tych zawodników jest dla mnie co najmniej śmieszny. Jakim cudem Greenwood z United jest na czwartym miejscu? Totalny idiotyzm. Skład i powołania na mecz z Walencją. Poniżej zawodnicy powołani na mecz z Walencją, który odbędzie się w sobotę o dwudziestej pierwszej. Mam nadzieję zobaczyć praktycznie pełną jedenastkę z Vinim, Benzemą w ataku i z nadzieją na Valverde w środku pomocy. Wszystkie osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, zapraszam serdecznie. Zostawcie komentarz, powiedzcie, jak widzicie ten mecz. Zachęcam oczywiście do udostępniania tego materiału i trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!